Witam wszystkich, moi drodzy, na swoim kanale, z tej strony Vitalii Tsapovych jak zawsze i w dzisiejszym filmiku pogadamy o takim temacie, jak nie być stuprocentowym perfekcjonistą. Zawsze mamy takie wyrzuty sumienia, że na przykład dzisiaj nie poćwiczyliśmy, nie pojedliśmy zdrowo, nie trzymaliśmy się tego planu żywieniowego, który sobie wymyśliliśmy i dzisiaj właśnie w tym filmiku to sobie wytłumaczymy, jak nie być tym perfekcjonistą. I tak, moi drodzy, pierwsza rzecz to każdy z nas chce być jakimś perfekcjonistą, każdy z nas się naogląda filmików w internecie, jak ktoś coś robi i pokazuje to w tych swoich mediach społecznościowych, ale tak naprawdę to nie jest, ponieważ nie wiemy, co z tym człowiekiem się dzieje za kamerą i przez jakie on problemy i nietrwałości przechodzi przez to życie. Ja sam wiem po sobie, oczywiście możecie zobaczyć, że mam tutaj napompowane bicepsy i ten, ten, ale uwierzcie mi, nie dało się to łatwo. Też czasem chce się treningi przepuszczać, nawet teraz chce się jakieś treningi opuścić, czasem chce się niezdrowo pożywiać, poleżeć sobie na kanapie. Tak, wiem, że mam dwadzieścia lat i mam być aktywnym fizycznie i to wszystko dwadzieścia jeden lat, ale czasem przychodzi jakiś dzień, który, w którym się nic nie chce robić. I tak, moi drodzy, sytuacja druga. Co robić, kiedy, kiedy przychodzi taki dzień i coś nam mówi w środku, że trzeba odpocząć, trzeba poleżeć, trzeba się trochę poleniuchować, albo ten, albo ten, albo ten. Moi drodzy, wiem z swojego doświadczenia, że lepiej zrobić to, co zaplanowaliśmy, nawet z dyskomfortem, jeżeli to przyjdzie. Na przykład myślimy sobie, że trzeba iść na trening, ale nam się nie chce, nie chce totalnie. Okej, jeżeli w ten dzień mamy zaplanowany trening na przykład podciągań, czyli to jest, są nasze bicepsy i plecy, i nie chce nam się iść i ten trening ma być po planu, według planu godzinę, to pójdźmy na ten trening i poćwiczmy chociaż dziesięć minut. Moi drodzy, jeżeli na przykład wyspaliśmy się dobrze i ten i ten, to, to znaczy, że problem, problem jest psychologiczny. Jeżeli czujemy, że nic nas nie boli, żadnie mięśnie i fizycznie się czujemy dobrze, czyli to jest problem psychologiczny. Uwierzcie mi, że po dziesięciu do piętnastu minutach tego treningu już wam się będzie chciało, już ta energia z kreatyniny, z glikogenu, z tłuszczu się podbije i będzie nam dawać energii i będziemy chcieli zrobić nawet więcej jak godzinę. I później po końcu tego treningu będziemy myśleć, jak kurde nam się nie chciało iść na ten trening, jak te, trzeba było tylko to zrobić. Trzeba było tylko pójść na ten trening i ten. Więc jeżeli nawet, nawet czujemy się źle, pójdźmy na ten trening nawet na dziesięć minut, na pięć minut, nawet porozciągamy się, nie musimy robić jakichś tam siłowych ćwiczeń, tylko porozciągać się, po coś porobić, nawet poćwiczyć, zrobić jeden set pompek, czy jeden set trzydzieści razy, piętnaście razy i już wystarczy. Jeżeli będzie się nam chciało, to przedłużmy to, jeżeli nie, to nie. Ale czasem ten barier właśnie psychologiczny trzeba przejść, ponieważ myślę, że każdy, kto ćwiczy już długo bądź początkujący, koncentruje się bardziej na motywacji, a nie na dyscyplinie, to wtedy czasem przychodzą takie czasy, że nie chcesz. Ja się bardziej koncentruję na dyscyplinie i wiem, że później trzeba myśleć do przyszłości, że później po tym treningu jak będziemy się czuć dobrze czy niedobrze. Jeżeli będziemy się czuć dobrze, aha, mózg nasz pamięta, że to będziemy się czuć dobrze, mózg nasz to zapamiętuje i daje nam energii do tego działania. Jeżeli na przykład jest bardzo gor- niedobry dzień, na przykład nie wyspaliśmy się, coś tam się stało w rodzinie i przepuściliśmy ten trening, to nic z nami, z naszymi się mięśniami nie stanie. Oczywiście, jeżeli nie poćwiczymy, to trochę może będziemy się czuć inaczej psychologicznie, ale jeżeli przepuścimy jeden trening, opuścimy, to nic się nie stanie. Żeby zrobić atrofię mięśni, czyli żeby mięśnie zaczyna, zaczęli degradować u naturali, to potrzebuje się około czterech tygodni, żeby zaczął się ten proces. Ale to trzeba w ogóle nic nie robić, tylko nawet nie chodzić, nie biegać i nic. Jeżeli chodzi o jedzenie, na przykład chce nam się coś jeść niezdrowego, moi drodzy, żeby tego nam się nie chciało, tak jak mówiłem w poprzednich filmikach, lepiej sobie zrobić dietę osiemdziesiąt na dwadzieścia bądź siedemdziesiąt na trzydzieści, że siedemdziesiąt procent to jest zdrowa żywność, czyli to są warzywa, owoce struczkowe, bobowe, różne kasze i ziarnowe produkty, nabiał, mięsa, ryby, orzechy, nasiona. Tych osiem kategorii produktów trzeba zmieścić w siedemdziesiąt procent naszej diety bądź osiemdziesiąt procent. W te dwadzieścia procent możemy zrobić sobie coś niezdrowego albo coś nie bardziej nasycającego, tam gdzie nie ma dużo nutrientów i witaminów. Dla mnie to na przykład jest kakao z miodem, z chlebem i może z masłem orzechowym. Wiem, że to w sumie, jeżeli mówić teoretycznie, zdrowe produkty, ale jeżeli ich się je dużo, to nie. I czasem sobie taki cheat meal robię i każdy ma prawo na taki cheat meal, ponieważ to jest dobre dla naszego stanu psychologicznego, ponieważ jeżeli będziemy sobie w sto procent wszystko zabraniać i będziemy perfekcjonistami, to będziemy się zrywać na to, co sobie zabraniamy. Oczywiście, jeżeli sobie na przykład ja zabraniam majonez, chipsy, jestem w sto procent przekonany, że to dla mnie jest niezdrowe i ja, ja tego nie używam. Alkohole, papierosy ja tego nie używam i mnie to nie ciągnie. Ja wiem, że w tym, w tym kontekście to sobie zabraniam te produkty, ale ja jestem w stu procentach przekonany, że to na mnie działa negatywnie. Dlatego ja się na to nie zry-, nie zrywam. Ale moi drodzy, jeżeli na przykład zabraniam sobie masło orzechowe, które bardzo lubię, to jest mój jeden z ulubionych produktów. Dlaczego zabraniam? Ponieważ dużo kalorii tam jest, sześćset kalorii na sto gram, a masło orzechowego potrafię zjeść z pół słoika z dwieście pięćdziesiąt gram i sobie zabraniam przez jakiś czas, to później biorę ten słoik i pół słoika mogę upierniczać tego masła orzechowego, bo tak mi się chce. Więc lepiej sobie zjeść tego masła po dwadzieścia, po trzydzieści gram codziennie, właśnie włączyć te, w tych dziesięć procent kategorii tych produktów i będzie dobrze. Dla was to mogą być cukierki, ciastka, nie bójcie się, jeżeli, jeżeli naprawdę lubicie to i to podwyższa wasz stan psychologiczny, jakieś czekolady, E, tutaj nie mówię nic o alkoholu, bo ja jestem przekonany, że to jest niedobre dla zdrowia i tak wskazuje badania, alkohol, papierosy, ale jeżeli chodzi o słodkie, też to są tam transtłuszcze, które negatywnie wpływają na zdrowie, ale też musimy brać pod uwagę nasz stan psychologiczny, który mamy, ponieważ te produkty, jeżeli zapewniają nam radość, to to tak jakby się niweluje ta, te negatywne skutki od tych transtłuszczów. Oczywiście, że nie bardzo, ale w stanie psychologicznym, jeżeli nasz stan psychologiczny jest w spokoju, wtedy będzie dobrze. Więc podsumuję krótko to wideo, moi drodzy. Nie bądźcie nigdy perfekcjonistami. Oczywiście my możemy dążyć po, do perfekcjonizmu i tak ma być, do lepszego, czyli na przykład zmniejszyć jakieś negatywne nawyki i podwyższyć jakieś pozytywne nawyki. To, to jest bardzo dobre, ale jeżeli sto procent będziemy starać się być perfekt, perfekcjonistami, perfe, kurde, nie mogę to słówko wymówić, perfekt, dobra, wiemy o co chodzi, perfekcjonistami, <laughs> dobra, jeżeli będziemy się starać być sto procent perfetto, nie będziemy do tego dążyć, to jest dobrze. Ale kiedy chcemy być sto procent perfetto, coś się nam się nie udaje, na przykład zjedliśmy coś niedobrego, nie poćwiczyliśmy i później się na to narzekamy, narzekamy, że ja tego nie zrobiłem, ten, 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 ten i mózgu cały się tak często kręci, to nasz stan psychologiczny będzie się zmniejszać i będziemy myśleć negatywnie, więc nie róbmy, moi drodzy, tego. Starajmy się otrzymać frajdę od procesu, staramy się wszystko rozważać, staramy się być jeden procent lepszym od siebie, którzy my byliśmy wczoraj i wtedy będzie wszystko dobrze. Moi drodzy, mam nadzieję, że wam pomogłem w tym filmiku. Piszcie w komentarzach, na jaki temat jeszcze zrobić filmiki, treningi, odżywiania, odchudzania, spalania tłuszczu, sen. Moi drodzy, zdrowy tryb życia. Jeżeli byście chcieli popracować ze mną jeden na jeden, spisać plan treningowy, ponieważ studiuję na dietetyce, teraz będę iść na trenera personalnego i chcecie, żebym wam rozpisał jakiś plan treningowy, plan odżywiania, jak wejść w ten tryb zdrowego trybu życia, jak to wszystko zacząć, piszcie do mnie, w linku będzie link na, w opisie będzie link na Instagrama, na TikToka, na YouTube'a, na Facebooka. Piszcie do mnie, chętnie odpowiem i chętnie wam pomogę. Dzięki bardzo za uwagę, z tej strony był Vitalii Tsapovych i zobaczymy się w krótkich filmikach. Let's go!